Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Koziarska i w imieniu swoim oraz naszego gościa, pana Roberta Paśnickiego, zapraszamy na nasz stały cykl, w którym przybliżymy Państwu sylwetki patronów ulic naszej dzielnicy Bielany.
Dzień dobry.
Tym razem, panie Robercie, opowiemy o Stefanie Żeromskim.
Może zacznijmy od jego młodości, a raczej czasów gimnazjalnych, bo tutaj wywodził się z rodziny zubożałej szlachty z, z Kieleckiego. Bardzo szybko stracił rodziców. Musiał utrzymywać się z korepetycji, udzielania korepetycji. Nie ukończył jednak gimnazjum, nie zrobił matury w gimnazjum kieleckim. Przeniósł się do Warszawy do szkoły weterynaryjnej, gdzie nie wymagano matury i tam przez dwa lata studiował. Ale to też mu nie, nie mógł tego kontynuować, ponieważ był bardzo biedny. I zaczął pracę guwernera po różnych dworach, czyli nauczyciela domowego. Co opisał bardzo szczegółowo, a nawet
I chyba tam poznał swoją przyszłą żonę.
tak, była to Oktawia z Rodkiewiczów, z którą miał syna Adama, który się urodził, o, też kiedy się urodził, to może nieważne, ale ważne jest, że również po ojcu odziedziczył gruźlicę. I o ile ojciec jakoś jeszcze wyszedł z tej choroby, to syn chorował przez całe życie, zmarł w wieku siedemnastu lat w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Co, co ciekawe, już wcześniej Żeromski rozstał się ze swoją żoną, poznał malarkę Annę Zawadzką, z którą miał córkę Monikę, słynną Monikę Żeromską, która potem napisała wiele wspomnień, a ona urodziła się w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, zmarła zaś w dwa tysiące pierwszym.
Z tego, co, z tego, co panie Robercie, udało mi się znaleźć w biografii Żeromskiego, to Żeromski, taka ciekawostka może, która zainteresuje naszych słuchaczy, w ogóle bardzo lubił kobiety.
W ogóle problemem Żeromskiego było to, że urodził się w kraju w, nie, w niewoli będącym, co oznacza, że z jednej strony jego wielki taki miło, uroda, znaczy miłość do życia, uroda życia, ta słynna jego powieść nawet ma taki tytuł, mił, umiłowanie życia, miłości. W czasach zaborów trudno było uprawiać czystą sztukę. Trzeba było, tak przynajmniej uważał Żeromski i wiele osób z inteligencji polskiej, trzeba było po prostu walczyć o przetrwanie narodu. Stąd sztuka była służebna wobec idei niepodległościowej, nie zaś była sztuką dla sztuki. Tymczasem Żeromski był człowiekiem bardzo zmysłowym.
kochającym życie, kobiety, co jakby była sprzeczność w jego całym życiu, bo z jednej strony pisał książki, które miały być narod- wzmocnieniem narodowości polskiej. Przecież nawet w Syzyfowych pracach swojej pierwszej powieści opisywał to, jak bohater poddany jest wynaradawianiu w szkole rosyjskiej, gdzie nawet nieobowiązkowy język polski był uczony po rosyjsku. Tam w szkole właśnie, w swojej, w gimnazjum kieleckim poznał Żeromski takiego, no powiedzmy literata, który był nauczycielem, nazywał się Bem, chociaż chyba nie był spokrewniony z Józefem Bemem, ale on go zaczął, wziął pod swoje skrzydła i pomagał mu nie tylko w nauce polskiej literatury, pozna, poznawaniu, ale przede wszystkim zachęcił go do pisania. Wtedy Żeromski zaczął pisać swoje dzienniki i pierwsze utwory. I o ile te dzienniki są właśnie przesycone tym erotyzmem nawet, młodzieńczym oczywiście, on poznawał różne osoby, zakochiwał się, odkochiwał, o tyle już jego twórczość literacka, tak zwana w cudzysłowie oficjalna, była już trochę wyzbyta tego elementu. To był już taki bardziej mm, martyrologiczny pisarz, do jakiegoś stopnia oczywiście, ale później się on od tego uciekał całe życie. I im był starszy, a im bardziej bliższa była niepodległość Polski, przynajmniej spodziewana, tym bardziej stawał się pisarzem jednak otwartym na takie sceny erotyczne, chociaż, i tutaj jest rzecz niesłychana, w Przedwiośniu tak go skrytykowano, wcześniej go skrytykowano, w Przedwiośniu umieścił przypis, najsłynniejszy przypis w polskiej <laughs> literaturze, gdzie napisał, że po prostu, no pisałby spotkanie erotyczne bohatera z bohaterką, ale nie wolno mu, bo wszyscy go krytykują. Zresztą mogę przytoczyć ten treść tego.
To znaczy, może ja się tak wtrącę, może dlatego niektóre utwory pisał pod pseudonimami.
Nie, pisał pod pseudonimami, ponieważ w innych zaborach mógł wydawać te książki, nie mógł wyda- mieszkając w zaborze rosyjskim, nie mógł wydać tych, cenzura by nie puściła tych książek po prostu pod jego własnym nazwiskiem. Natomiast w bardziej liberalnym zaborze austro-węgierskim mógł te książki publikować. Zresztą to było dla niego bezpieczne publikować pod pseudonimem, bo gdyby wyszło, że obywatel Cesarstwa Rosyjskiego publikuje takie antyrosyjskie książki, no to przecież by go zaraz wzięto w kazamaty. No. <laughs> Tak więc nie. Pseudonimy służyły temu, żeby mógł drukować te książki, które były niecenzuralne w Cesarstwie Rosyjskim, z którego zresztą go wyrzucono po jakimś czasie za działalność w organizacjach młodzieżowych patriotycznych i wyjechał, do, bo został zaproszony tam, jako bibliotekarz do biblioteki, do, do Biblioteki Polskiej w Rapperswilu, gdzie przez kilka lat porządkował księgozbiór. Później przeniósł się Do ordynacji zamojskich, to była biblioteka już w Warszawie, bo wolno mu było wrócić. I wtedy też przez parę lat pracował jako bibliotekarz i w ogóle większość czasu, dopóki nie osiągnął sukcesu literackiego, był bibliotekarzem. Dopiero kiedy wydał w tysiąc dziewięćset trzecim roku Popioły, już tak stanął na nogi dzięki tej książce i dzięki różnym zamówieniom, nie tylko literackim, ale po prostu prasa chętnie drukowała jego teksty i mógł już poświęcić się wyłącznie twórczości literackiej, nie musiał już pracować dodatkowo zarobkowo.
A jakie?
Ale pobyt, przepraszam, tylko dokończę, ale pobyt w tych obu bibliotekach, katalogowanie ich, to była, to był jego uniwersytet, ponieważ przeczytał mnóstwo literatury polskiej i nie tylko polskiej, niedostępnej nigdzie, bo przecież w zaborach, zwłaszcza w rosyjskim, te książki nigdzie nie były do wypożyczenia w normalny sposób.
Mhm, tak, tak.
Tak więc to były jego uniwersytety, te dwie biblioteki wielkie.
Niestety często podupadał na zdrowiu, szczególnie płuca, i chyba w związku z tym często był gościem w Zakopanem.
Do Zakopanego rzeczywiście trafił, ale to, to jest tak, że on trafiał i nie, długo tam nie był, bo raz był jakiś okres, potem wyjeżdżał, znowu przyjeżdżał, bo przecież on dużo też próbował podróżować po Europie. We Francji spędził sporo czasu, we Włoszech. Tak więc jego pobyty w Zakopanem były okresowe, ale rzeczywiście tam bardzo jakby...
Został prezydentem Rzeczpospolitej Zakopiańskiej.
No to jest taka anegdotyczna rzecz, rzeczywi- rzecz rzeczywiście anegdotyczna, ale faktycznie tak się stało.
Górale go chcieli w ten sposób tak jakoś nagrodzić.
No to była taka efemeryda, no, można powiedzieć, bo takie rzeczy się działy. Natomiast no, do tego bym uwagi nie przywiązywał. Jeżeli już mówimy o różnych ciekawostkach, to najlepszą, chyba najciekawsza, taka, o, ciekawsza, ciekawa. Yy, najlepiej można wspomnieć o tym, że pod koniec życia, to, był, to było w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, a zmarł przecież w dwudziestym piątym, pod koniec dwudziestego piątego roku, otrzymał mieszkanie w, na Zamku Królewskim, w oficynie Zamku Królewskiego. Dzisiaj jest tam muzeum, inne Muzeum Żeromskiego natomiast jest w Nałęczowie, z którym był związany nie tylko we wczesnych latach jako guwerner, nie tylko, że poznał tam swoją przyszłą żonę Oktawię, ale również zakładał tam Uniwersytet Ludowy i różne inne przedsięwzięcia oświatowe związane z Nałęczowem.
Ulica Stefana Żeromskiego powstała w dziewiętnastym wieku jako droga do Gaci. Gaci to była wieś.
Wieś.
Obecnie jest to osiedle Radiowo i obecną nazwę otrzymała w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Długość ulicy to tysiąc siedemset metrów, czyli nie tak dużo. Zapraszam oczywiście naszych słuchaczy do spaceru po naszej ulicy, ale wracajmy do naszego patrona. Co, skończyliśmy naszą tutaj wzmiankę o Stefanie Żeromskim na miejscu jego zamieszkania w, w Zamku Królewskim.
Tak.
Mieszkał tam do...
No niespełna rok, bo w sumie zmarł przecież w listopadzie. Tak, niespełna rok mieszkał w tym, na tym zamku, znaczy w oficynie zamku.
W ogóle warto tam zajrzeć, to, to jest ciekawe miejsce.
Ulica Żeromskiego obejmuje obszar Słodowca i Starych Bielan. Spacerując po ulicy Stefana Żeromskiego, zapraszam Państwa do obejrzenia trzech murali, które się znajdują właśnie na tej ulicy. Jeden z nich przy ulicy Żeromskiego czterdzieści cztery łamane na pięćdziesiąt od strony ulicy Kleczewskiej przedstawia Korę Jackowską, żonę Kamila Sipowicza. Jest to przepiękny mural otoczony różami. Kolejny mural to mural przedstawiający Krystynę Sienkiewicz, która również przeniosła się z Otwocka na warszawskie Bielany. A trzeci mural, który powstał całkiem niedawno, znajduje się na bloku przy ulicy Żeromskiego cztery E. Jest usytuowany na rogu Żeromskiego i Podczaszyńskiego, jeżeli Państwo tak dokładnie chcielibyście wiedzieć, i przypomina o założonej przez aktorkę Ewę Błaszczyk fundacji A Kogo? Fundacja ta ma siedzibę na naszych właśnie Bielanach.
A wydaje mi się, że jest jeszcze czwarty mural.
Tak, faktycznie ma Pan rację, został odsłonięty mural upamiętniający dwudziestopięciolecie działalności Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą. Jest to już drugi mural autorstwa Wojciecha Brewki, który pojawił się na naszej ulicy Stefana Żeromskiego. Zapraszamy serdecznie wszystkich słuchaczy do spaceru po naszej ulicy Stefana Żeromskiego.
Zapraszamy.